Nowy dzień świta, przynosząc ze sobą obietnicę odnowy i szansę na głębokie połączenie z Bogiem. Dzisiaj rozpoczniemy tę podróż z potężną modlitwą inspirowaną słowami Jezusa, która prowadzi nas do życia w harmonii z wolą Bożą. Zostań ze mną do końca tej wiadomości, aby otrzymać błogosławieństwa, które niesie, i pozwolić, aby obecność Pana przemieniła Twoje serce. Razem uczynimy ten dzień ofiarą uwielbienia i wiary. Jeśli ta wiadomość poruszy Twoje serce, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje nadziei i odnowi swoją wiarę już dziś. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, w tym nowym dniu, który się rozpoczyna, niech Twoja obecność oświeci moje serce, przynosząc pokój, nadzieję i odnowę. Niech Twoja świętość kształtuje moje życie, oddalając wszystko, co oddziela mnie od Ciebie. Niech dostrzegę Twoją rękę w każdym błogosławieństwie i każdym wyzwaniu, umacniając moją wiarę, pamiętając, że jesteś Bogiem miłości i świętości. Niech Twoje boskie światło rozproszy wszelką ciemność, która próbuje zagościć w mojej duszy, prowadząc mnie na drogę prawości i prawdy. Niech rozpocznę ten dzień z wdzięcznym sercem, uznając, że każdy nowy świt jest darem Twojej nieskończonej łaski. Święć się imię Twoje, Panie. Głoszę wielkość Twojego imienia, które jest ponad wszystkimi imionami. W każdej chwili uznaję Twoją świętość, doskonałość i czystość. Nie ma nikogo takiego jak Ty, godnego wszelkiej chwały, czci i uwielbienia. Niech Twoje imię będzie uświęcone w moim życiu, w moich słowach, czynach i myślach. Niech będę odzwierciedleniem Twojej łaski, żyjąc jako narzędzie pokoju i dobroci, oddając Ci cześć we wszystkim, co robię. Niech ten dzień będzie żywą ofiarą uwielbienia dla Ciebie, prowadzoną przez Twoją świętość, abym żył w sposób, który Ci się podoba, szerząc Twoją miłość i łaskę. Niech w każdej interakcji odzwierciedlam Twoją dobroć, będąc żywym świadkiem Twojej świętości w świecie, który tak bardzo Cię potrzebuje. Niech moje serce zawsze dąży do uwielbienia Ciebie, uznając, że Twoja obecność jest źródłem wszelkiej inspiracji i siły. Przyjdź królestwo Twoje, Panie, z całą swoją sprawiedliwością, pokojem i miłością. Niech doświadczę pełni Twojego panowania w moim życiu, odczuwając Twoją obecność w każdej chwili, prowadzącej mnie z mądrością i łaską.
Niech Twoje królestwo objawi się na ziemi, przynosząc przemianę, nadzieję i odnowę dla mnie i dla wszystkich. Pragnę Twojego królestwa sprawiedliwości w świecie pełnym nierówności. Niech przemieni moje serce i serca wszystkich, abyśmy żyli według Twoich zasad. Niech Twój pokój zapanuje wśród narodów, przezwyciężając konflikty, a Twoja miłość niech będzie siłą, która porusza świat. Niech będę narzędziem zmian, promując sprawiedliwość i pokój, gdziekolwiek jestem. Niech Twoja prawda oświeca kręte ścieżki, przynosząc jasność i kierunek tym, którzy są zagubieni. Niech Twoje królestwo miłości i sprawiedliwości zapanuje w każdym zakątku ziemi, przynosząc pocieszenie strapionym sercom i nadzieję zdesperowanym. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, uspokoi moje niespokojne serce i przyniesie spokój wśród burz. Niech szerzę ten pokój, niosąc harmonię i nadzieję tym, którzy są strapieni. Przyjdź do mnie, Ojcze, z Twoim królestwem miłości, które leczy moje rany, odnawia moją duszę i uczy mnie kochać tak, jak Ty kochasz. Niech żyję tą miłością z współczuciem, cierpliwością i dobrocią, budując więzi braterstwa i szacunku. Niech moje serce będzie kanałem Twojej łaski, przepełnionym miłością, która jednoczy i odnawia. Niech patrzę na każdą osobę Twoimi oczami, doceniając jej godność i oferując wsparcie w chwilach potrzeby. Niech moje czyny będą odzwierciedleniem Twojego królestwa, promując pojednanie i jedność tam, gdzie jest podział. Niech się stanie Twoja wola, Panie, w moim życiu, tak jak w niebie, gdzie wszystko jest doskonałe i harmonijne. Niech moje czyny, decyzje i myśli będą zgodne z Twoim wiecznym zamysłem. Uznaję, że często moje egoistyczne pragnienia, niepewność i lęki próbują przeważyć nad Twoją suwerenną wolą. Dzisiaj całkowicie oddaję się Tobie. Kształtuj mnie na swoje podobieństwo. Ucz mnie ufać Twoim planom, które zawsze są lepsze od moich. Niech żyję z posłusznym sercem, odzwierciedlając miłość i oddanie aniołów, którzy służą Ci w niebie. Niech Twoja wola będzie moim kompasem, prowadząc mnie w każdej decyzji, dużej czy małej. Niech nauczę się odpoczywać w Twojej suwerenności, wiedząc, że wszystko jest pod Twoją kontrolą, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Niech Twoja wola spełnia się we wszystkich dziedzinach mojego życia, w moich relacjach, abym działał z cierpliwością, zrozumieniem i przebaczeniem.
W mojej pracy, abym działał z doskonałością i uczciwością. W moim odpoczynku, abym znalazł odnowę w Twojej obecności. Nawet w obliczu niepewności i wyzwań ufam, że Twoja doskonała wola działa, przynosząc pokój i nadzieję. Niech Twoja wola uzdrawia chorych, wyzwala uciśnionych i przynosi zaopatrzenie potrzebującym, objawiając Twoją miłość i sprawiedliwość na świecie. Niech będę narzędziem Twojej woli, działając z odwagą i wiarą, aby wypełnić cele, które dla mnie przygotowałeś. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem niebiańskiej harmonii, gdzie wszystko współdziała dla Twojego doskonałego planu. Daj mi, Panie, chleb powszedni dziś i zawsze. Ty jesteś dawcą wszystkiego i z Twoich rąk pochodzi każde błogosławieństwo. Ufam Tobie, że zaspokoisz moje potrzeby fizyczne i duchowe. Niech Twoje słowo będzie moim codziennym pokarmem, odżywiając moją duszę i umacniając moją wiarę. Niech Duch Święty prowadzi mnie, objawiając tajemnice Twojego Królestwa i przemieniając moje serce. Niech Twoja troska dotrze do potrzebujących, a ja niech będę kanałem Twojej hojności, dzieląc się z współczuciem tym, co od Ciebie otrzymuję. Niech moja wdzięczność za Twoje błogosławieństwa inspiruje mnie do życia z hojnością, pomagając tym, którzy krzyżują moją drogę. Niech dostrzegę Twoją rękę w każdym szczególe mojego życia, od małych radości po wielkie zwycięstwa. Naucz mnie żyć w równowadze i mądrości, zarządzając odpowiedzialnie zasobami, które mi powierzasz. Niech umiem zarządzać moim czasem, finansami i talentami, aby uwielbiać Twoje imię. Niech moja wiara się umacnia, ufając, że znasz moje potrzeby, zanim jeszcze o nie poproszę. Pomóż mi żyć dniem dzisiejszym z wdzięcznością, nie martwiąc się o jutro. I nigdy nie zapominać, że Jezus, chleb życia, jest źródłem życia w obfitości. Niech dzielę się Twoim zaopatrzeniem z tymi, którzy cierpią, będąc odzwierciedleniem Twojej dobroci i troski. Niech moje życie będzie naznaczone niezachwianą ufnością w Twoją wierność, wiedząc, że nigdy mnie nie opuścisz. Ojcze miłosierny, przebacz moje upadki, błędy i grzechy. Uznaję moją niedoskonałość i ufam Twojemu nieskończonemu miłosierdziu. Przebacz mi za te chwile, gdy nie działałem z miłością, współczuciem lub sprawiedliwością. Pomóż mi przebaczać tym, którzy mnie zranili, uwalniając urazy z szczerym sercem, naśladując przykład Jezusa. Niech będę rozjemcą, promując pojednanie i harmonię.
Niech Twój Duch Święty pomoże tym, którzy zmagają się z przebaczeniem, przynosząc uzdrowienie i odnowę. Niech nauczę się przebaczać z tą samą hojnością, którą od Ciebie otrzymuję, nie chowając urazy ani żalu. Niech moje serce będzie wolne, by kochać i służyć, odzwierciedlając łaskę, którą mi dano. Nie dozwól, abym uległ pokusie, Panie, ale wybaw mnie od wszelkiego zła. Chroń mnie przed pułapkami tego świata i umocnij mnie Twoim Duchem Świętym, abym oparł się pokusom. Niech moje serce zawsze dąży do Ciebie, pragnąc Cię zadowolić we wszystkim. Niech ta modlitwa będzie ciągłym przypomnieniem Twojej suwerenności i mojego oddania Tobie. Niech moje życie będzie ofiarą uwielbienia, głosząc Twoją wielkość we wszystkim, co robię. Niech mam rozeznanie, by rozpoznać drogi prowadzące do Twojej woli i odwagę, by za nimi podążać, nawet w obliczu wyzwań. Niech Twoja ochrona mnie otacza, strzegąc mnie od wszelkiego zła i prowadząc do światła Twojej prawdy. Panie, niech żyję ten dzień z celem, zawsze szukając Twojej chwały. Niech moja wiara odnawia się w każdej chwili, ufając, że Twoja obecność jest ze mną przez cały czas. Niech będę latarnią nadziei, niosąc Twoje światło światu, który tak bardzo Cię potrzebuje. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, ukazując światu piękno życia w jedności z Tobą. Niech każdy mój krok będzie prowadzony Twoją ręką, a ja niech odpoczywam w pewności, że Ty jesteś suwerenny nad wszystkim. W imię Jezusa. Amen. Niech ta modlitwa będzie kamieniem milowym w naszych sercach, odnawiając naszą nadzieję i umacniając naszą wiarę. Niech żyjemy ten dzień z wdzięcznością, odzwierciedlając miłość i łaskę Boga w każdym geście, ufając, że On prowadzi nasze kroki i zaspokaja wszystkie nasze potrzeby. Jeśli ta modlitwa poruszyła Ciebie, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje pokoju i nadziei. Razem możemy szerzyć światło Bożej miłości.